Sportowo jest spełniona. Wygrywała Mistrzostwa Europy i Świata. Na Igrzyskach w Londynie z Julią Michalską zdobyła brąz. W Rio z Natalią Madaj sięgnęła po złoto. Wioślarstwu poświęciła 16 długich lat i wygląda na to, że wkrótce powie stop. Na rozmowę zaprosiła nas do swojego domu i szczerze, aż do bólu, opowiedziała o swoich sukcesach i obawach. Takiej rozmowy jeszcze nie było.
Dzień dobry, Magdalena Fularczyk-Kozłowska. Oglądacie program Oko w oko.
Błędy, które najczęściej wybaczam.
Myślę, że jeśli ktoś się przyzna do błędu i przeprosi.
Czego nie cierpię ponad wszystko.
Nie lubię braku lojalności i zatracenia wartości. Myślę, że w dzisiejszych czasach ludzie troszeczkę pogubili się, że ważniejsza jest jakby ta pęd za karierą, za pieniądzem, a zapominamy o tym, co jest chyba najważniejsze, czyli według mnie o bliskich i o miłości.
Słowa, których nadużywam.
<laughs> Przekleństwo. <laughs>
Kiedy kłamię.
Kiedy muszę.
Co byłoby dla mnie największym nieszczęściem?
Gdybym nie mogła być szczęśliwa.
Co wzbudza we mnie obsesyjny lęk?
Chyba przyszłość. Przyszłość, czyli to, co będzie po karierze i co się ze mną jakby stanie i czy odnajdę się w tym, jak ja to nazywam, normalnym świecie.
Moje ulubione zajęcie.
Lubię gotować.
Moja główna wada.
Ojej. <laughs> Ja mam kilka wad. Chyba się nad nimi nawet ostatnio zastanawiałam. Myślę, że jestem bardzo czepialska. Czepiam się dużo, dużo jakby szczegółów. Myślę, że co jeszcze? Że jestem czepialska, że ciężko się ze mną rozmawia. Mam ciężki jakby charakter. Jestem bardzo też uparta. No i nie wiem, chyba to wszystko.
Co najbardziej cenię u przyjaciół?
Lojalność i to, że mogę do nich zadzwonić o każdej porze dnia i nocy i mi pomogą.
Główna cecha mojego charakteru.
Upartość i chęć pracy i poprawiania się coraz bardziej.
Rzadko to robię, że zaczynam rozmowę nawiązując do tych 10 pytań dotyczących spraw życiowych, ale teraz nie mogę się powstrzymać. I muszę Cię zapytać, tak, o tą wizję nieszczęścia.
Ojej.
Nie widzisz siebie w życiu pozasportowym?
No, wydaje mi się, że ciężko jest odnaleźć się po tylu latach kariery.
Po tylu latach jakby wyjazdów, pakowania tej walizki i wyjeżdżania w świat, gdzie wszystko jest tak jakby ułożone. Jest ułożony cały dzień, jest ułożony jakby plan treningowy, jest ułożone to, kiedy jesz posiłek, kiedy odpoczywasz, kiedy leżysz i wydaje mi się, że no, normalne życie tak nie wygląda i przestawienie się z tej takiej poukładanej rzeczywistości w tą rzeczywistość, którą samemu trzeba sobie wykreować, mi się wydaje, mnie trochę przeraża tak jakby i póki co moje plany nie są jakoś mocno rozbudowane.
Pamiętam to, co powiedziałaś jakiś czas temu, 300 chyba 16-17 dni w roku poza domem.
Mhm.
Mam wrażenie, że można rzeczywiście zapomnieć, jak wygląda prawdziwe życie, jak wygląda chodzenie do sklepów, po zakupy, sprzątanie, bycie w domu w ogóle.
No.
To można odzwyczaić się.
Dokładnie. Tak, to naprawdę to idzie się odzwyczaić. U nas walizki, można powiedzieć, nawet nie były nigdzie wynoszone, tylko były już w przedpokoju przygotowane do następnego wyjazdu. Szybkie, szybkie pranie, pakowanie i kolejny wyjazd, więc naprawdę idzie tego zapomnieć. Chociaż ja nie mówię, bo czas w domu jest mi okej. Ja lubię być w domu, lubię spędzać ten czas w domu, tylko mówię, no ta perspektywa jakby, co będzie dalej, jak ja to sobie wszystko poukładam i czy odnajdę się w tym życiu jakby po sporcie i po tej karierze.
A dlaczego miałoby ci się nie udać odnaleźć w tym życiu?
Dlatego, bo już wiem, czego nie dodałam też w tych 10 pytaniach w wadach.
Tak.
W tego, że ja mało wierzę w siebie. Można byłoby, ktoś zaraz zada pytanie, jak to przecież tyle sukcesów, tyle gdzieś tam tych wyników, ale ja wątpię.
Jak to? Przecież tyle sukcesów, tyle tych wyników. Zadaję to pytanie.
No, <laughs> jest tak, że ja bardzo mało wierzę w siebie.
Jak?
Jestem taką dosyć dużą pesymistką, pomimo że ja się dużo uśmiecham, jestem wesołą osobą, ale ja jednak widzę świat w trochę ciemniejszych barwach.
Dlaczego?
No nie wiem, chyba tak mam. Tak jakoś jest, że no nie wiem, no tak mam. Można powiedzieć, zawsze chyba wolę być mile rozczarowana niż jakby nastawiona za dobrze, że dobrze pójdzie. Ja wiem, że to brzmi jak abstrakcja.
Nie, ja rozumiem, że patrzysz na życie z rezerwą, że
<laughs> Z dużą rezerwą.
nie zachłystujesz się tym, co jest, ale z drugiej strony no, w twoim życiu wydarzyło się tyle rzeczy, które powinny tą wiarę właśnie ładować jakoś w tobie, że nie ma rzeczy niemożliwych, że wszystko się może udać, że może być szczęśliwe zakończenie. Skąd?
Sportowo tak. To muszę powiedzieć, że tak, że wiem, że tak powiem, sięgnęłam już tego szczytu i te medale olimpijskie pokazywały to, że z różnych opresji, taka prawda, potrafiłam wyjść bardzo dobrze i się gdzieś tam obronić, ale życie jest życiem i tak jak gdzieś tam niedawno mi nawet kolega powiedział, że no za życie nie rozdają złotych medali.
Tak, to bardzo mądre sformułowanie, to prawda. No dobrze, czyli w życiu sportowym...
Się smutno trochę zrobiło, co? <laughs>
No, trochę tak. Ale z drugiej strony sportowcy niechętnie o takich rzeczach mówią. Nie mówią o pesymizmie, mówią raczej o samych blaskach.
Też mi się tak wydaje.
Nie mówią o cieniach. Ty mówisz o cieniach.
Tak, ja mówię o cieniach, bo szczerze mówiąc chyba też do tego już dorosłam. Bo kiedyś właśnie zawsze trzeba było pokazywać, że wszystko jest dobrze, że wszystko się dobrze układa, a życie sportowca to nie jest tylko pasmo sukcesów. To jest też to, że trzeba wiele rzeczy poświęcić na to, by ten sukces był i właśnie kosztem rodziny, kosztem tego gdzieś tam też i swojej przyszłości, no bo tak jak mówiłeś, ponad 300 dni w roku spędzamy poza domem i można powiedzieć, nie ma czasu na to budowanie tej przyszłości.
I tym bardziej mnie to dziwi, że kiedy już skończysz karierę, ty się tego boisz. To będzie właśnie ten moment, kiedy będziesz mogła poświęcić się rodzinie, poświęcić się małżeństwu, poświęcić się może planom prywatnym. A ty mówisz, że ciebie to trochę przeraża. I tego nie rozumiem.
<laughs> No nie wiem, mogę tylko powiedzieć, że naprawdę ja tak mam i to jest właśnie ten mój pesymizm, że nie wierzę w siebie, nie wierzę jakby w to, że gdzieś tam coś mi się może poukładać. Jestem nauczona, można powiedzieć, tylko sportu, a nie normalnego życia. Jak ja to też mówię, że jedyne póki co w życiu dobrze robię, to tylko wiosłuję, a reszta jeszcze przede mną.
O tym pesymizmie to czytałem, to twój trener powiedział o tobie. Zresztą sama też mówiłaś, przyznawałaś, że twoja koleżanka z osady, czyli Natalia Madej, ona ma różowe okulary, a ty wszystko widzisz w czarnych kolorach. Ale myślałem, że to się tyczy właśnie sportu, a nie życia. A tutaj mówisz
Chyba w życiu jestem jeszcze gorszą pesymistką niż <laughs> w sporcie. Teraz wyjdzie, jaką jestem zołzą. <laughs> Ale faktycznie, no faktycznie tak jest, że można powiedzieć, z Natalią super się uzupełniałyśmy, że właśnie ona, że była tą osobą z tymi różowymi okularami, ja trochę bardziej stąpającą po ziemi, chociaż muszę przyznać, że start w Rio to była przez 16 lat mojej kariery do tamtego czasu.
nie.
To były jedyne zawody w życiu, gdzie byłam siebie tak pewna jak nigdy.
Mimo że kilka miesięcy wcześniej nie chodziłaś, tak?
Tak, mimo tego. Mimo tego, że w maju, przełom kwietnia, maja było bardzo źle. Było bardzo źle ze mną.
Ale jak źle? Powiedz mi, jak źle, jak bardzo źle było z wyczynową sportsmenką, że nie chodziła? Co się działo wtedy?
Doznałam kontuzji podczas testu, podczas tak zwanego we wioślarstwie to się mówi przejazdu kontrolnego, czyli na jakimś dystansie płynęłyśmy z taką siłą już torową i tempem torowym.
I po prostu, że tak powiem, zakuło w plecach, odcięło nogi i zostałam po prostu w pozycji, której nie mogłam się po prostu ruszyć. Dokładnie miałam podkurczone nogi, pochylona do przodu i w takiej pozycji zostałam. Tak mnie po prostu zakuło, że tylko zawyłam, jakby wydałam z siebie jakiś okrzyk i to było tyle. Powiedziałam, że ja już dalej nie powiosłuję. Natalia w ogóle nie wiedziała, co się dzieje. Trener w ogóle, tak powiem, rzucał rękami, bo jechaliśmy jeszcze taki przejazd kontrolny z inną osadą. Mówi, co się dzieje, czemu wystajecie? A ja po prostu nie mogłam i tylko mi spod okularów płynęły łzy i powiedziałam Natalii, że to jest już koniec. Po prostu tak czułam, nigdy mnie w życiu tak nie odcięło, że po prostu nie czułam nóg. Wyciągnęli mnie...
Nie czułaś fizycznie nóg?
Tak, nie czułam fizycznie nóg. Wyciągnęli mnie, że tak powiem, z łódki, wyciągnęli mnie na pomost. Szybka konsultacja z fizjoterapeutą, szybka konsultacja lekarska, no i można powiedzieć, zaczęło się dziać. Zaczęło się dziać na tyle, że jeśli miałam, wszystko powiem, ale skorzystać z toalety, ja szłam na czworaka, bo nie mogłam nóg wyprostować. Mąż, który był wówczas też ze mną na obozie, on po prostu był tak bezradny chyba jak jeszcze nigdy w życiu. On nie wiedział, jak mi pomóc, czy on ma mnie zanieść, podnieść, coś przynieść, po prostu. I szczerze mówiąc, ja się wtedy poddałam. Ja się ogromnie poddałam i aż mi trochę się emocje mi znowu wpływają, ale ja się poddałam, bo już myślałam, że to jest koniec, że to jest po prostu ta linia, którą już przekroczyłam z tymi moimi kontuzjami, z tym wszystkim, co się działo, że to jest, że można powiedzieć, już jest koniec z Magdą i już Magda dalej nie popłynie. I niestety Rio, które było wielką nadzieją, po prostu odpłynęło.
Ile to było przed igrzyskami w Rio?
Maj, to były 3 miesiące. Z jednej strony mnie to bardzo zdołowało, ale z drugiej strony dało takiej trochę świeżości. Można by się, to co przed chwilą mówiłam, 3 miesiące do igrzysk i człowiekowi się wydaje, że trzeba zasuwać, że trzeba trenować, bo to nic innego nie ma, a ja po prostu odpoczywałam. Ja leżałam, ja chodziłam na spacery. Po jakimś chyba 3 tygodniach czy 4 dopiero mogłam włączyć jakiś delikatny rower, ewentualnie basen. I szczerze mówiąc, to zrobiło chyba największy wpływ na to, jak ja później, jak mój organizm zareagował na dalsze przygotowania. To mi, pamiętam, mówił mój mąż, że zobaczy, że ci to wyjdzie na dobre. Ta przerwa, która teoretycznie jest dla ciebie jakimś morderstwem psychicznym, zrobi ci jakby dobrze, że organizm złapie oddech, będziesz miała siły na dalsze przygotowania. I tak naprawdę było.
Ty nie wywieszałaś białej flagi, przeciwnie.
Tak, faktycznie w sporcie zawsze byłam wojowniczką i nie tylko w sytuacji, powiedzmy, kontuzji, gdzie czy przed Rio, czy też przed Londynem, bo Londyn też nie był spokojny. Mi się wydaje też, że ta wojowniczka powstała z tego, że Ja tego nie ukrywam, ale chciano mi wybić wioślarstwo z głowy. Ja zawsze słyszałam, że jestem za niska.
No właśnie, ile masz wzrostu?
Że ja mam 1,72 m. Jak na wioślarkę skromnie. Ja to jakby wiem.
A ile mają wioślarki?
Takie na świecie?
Takie na świecie, takie co zdobywają złote medale olimpijskie.
No 1,80 m i powyżej.
Czyli brakuje ci 8 centymetrów.
Tylko 8 i z drugiej strony mówili też, że aż 8, bo w wioślarstwie potrzebny jest wzrost, żeby zrobić tak zwany zasięg. Żeby to wiosło lepiej zaatakowało wodę dłużej, żeby ten po prostu chwyt był bardziej jakiś taki wydajny.
To jak u ciebie jest z tym chwytem?
Jest krótki, ale jest mocny. <laughs> I szczerze mówiąc, często mówią to, że moja technika nie do końca jest wzorowa i też to ja sama to powtarzam, że nie jestem wzorem do pokazywania techniki dla dzieci. Ale ja znalazłam swój sposób na pływanie i to, co chyba mówił trener Marcin ten zawsze, że ja mam czucie. Ja mam czucie tej wody i ja wiem naprawdę, kiedy łódka płynie i wiem też, że nie potrzeba nie wiadomo jakiej siły i jakiego wzrostu, żeby ta łódka płynęła. I szczerze mówiąc, to pokazałyśmy z Natalią, bo nasze przeciwniczki z Wielkiej Brytanii, Nowej Zelandii czy Australii po prostu naprawdę to są zdrowe dziewczyny, wysokie dziewczyny, które po prostu mają ogromny zasięg, też dużą jakby skalę mocy, a my po prostu dwie takie, dwa, ja to tak,
Chucherka takie.
dokładnie, chucherka, ja to zawsze się śmiałam, że te zajączki z tej słynnej reklamy baterii. <laughs> Także to i my się właśnie nie poddawałyśmy tym, że jesteśmy te mniejsze, bo mieliśmy serce do walki.
Już pamiętam z tych igrzysk jedną rzecz z Rio. Pamiętam płacz. Spontaniczny płacz w momencie, kiedy dostajecie medale. Takie, próbowałeś się pohamować, to się nie dało.
Nie.
W kontekście tego, co mówisz, wydaje mi się, że to nie chodziło do końca o medal, tylko o tą walkę, która skończyła się sukcesem. To prawda?
Tak. To ja chyba znowu zaraz będę ryczeć, <laughs> bo ja te emocje cały czas jakby też wracają, jak jeszcze ktoś o nich mówi. Faktycznie Rio było cudowne. Rio, każdy bieg był, można powiedzieć, coraz lepszy. Eliminację w ogóle przeszłyśmy jakby ekspresowo i jeszcze wygrywając z dużą przewagą. Półfinał, patrząc z perspektywy czasu, był najlżejszym biegiem, jaki mógł sobie być. Finał, wiadomo, rządził się swoimi prawami, ale dałyśmy radę, naprawdę zrobiłyśmy to, co mogłyśmy. I faktycznie na podium po prostu Puściło wszystko. Puściło już ten cały stres, całe emocje, całe wszystko to, co to się działo. I to, że w końcu, ja to sobie chyba na podium właśnie powiedziałam, że w końcu się udało. W sensie, że po tylu latach tej mojej kariery sportowej, tych wszystkich wzlotów i upadków, jakby w końcu były takie zawody, gdzie zagrało wszystko, gdzie niczego nie brakowało, gdzie organizm był przygotowany, gdzie to była ta partnerka, ta łódka, ten trener, to miejsce. I po prostu poszedł płacz. I pamiętam też sytuację z podium, że ja już zanim dostałyśmy medal nie wytrzymałam i już się wzruszyłam. I Natalia do mnie mówi, tak patrzy na mnie i mówi: co ty głupia ryczysz, ty się ciesz, przecież to taka chwila. A ja nie mogłam i nadal płakałam. I dosłownie sekundę później Litwinka pierwsza dostała medal, taka jest kolejność na igrzyskach. Ja patrzę, a Natalia ryczy. Ja do niej tak ją szturchnąłem, mówię, co ryczysz? Mówię, ty się ciesz. I tak po prostu obie takie zaryczane, ale to naprawdę były łzy szczęścia i chyba tych wszystkich też lat poświęconych po prostu.
U ciebie chyba jest tak, że im trudniej, tym lepiej, bo przed Rio miałaś kontuzję, a przed Londynem odszedł bardzo bliski tobie człowiek, odszedł tata. I to się stało w kwietniu 2012 roku i z Londynu przywiozłaś medal. Te trudności, jak typowa wojowniczka, po prostu potrafisz w sposób niezwykły zupełnie przełamywać. Tak było przecież właśnie na Igrzyskach w Londynie, prawda?
Tak, Londyn był dla mnie w ogóle ciężki już nie tylko pod kątem kontuzji, ale pod tym właśnie, co się stało przed. Tak jak mówisz, w kwietniu odszedł mój tata. W ogóle tak jakby niespodziewanie, co prawda tata chorował, ale to w ogóle co się stało było bardzo niespodziewane i w ogóle trzeba było się podnieść. Zaledwie, szczerze mówiąc, miałam tydzień przerwy na to, żeby nie wiem, tą sytuację jakby przetrawić, mieć czas, że tak powiem, na to, żeby się z tatą gdzieś tam pożegnać i trzeba było wrócić dalej do trenowania. Co prawda nie chodziłam uśmiechnięta, ja po prostu robiłam swoje i nic więcej, wracałam do pokoju i, że tak powiem, i wtedy beksa w poduszkę i za kilka godzin trzeba było się znowu ocucić i znowu iść na trening. Cholernie ciężki czas. Muszę powiedzieć, że dla mnie w ogóle psychicznie straszny, ale też zastanawiałam się już kiedyś nad tym, czy to tak po prostu nie musiało być. Ja wiem, że to ciężko mówi się o odejściu bliskiej osoby, tak mówiąc, że to tak miało być, ale też się zastanawiam, czy odejście taty nie spowodowało tego we mnie, że ja jeszcze bardziej chciałam trenować, że jeszcze bardziej chciałam udowodnić, a przede wszystkim mu pokazać, że on tak jak patrzy na mnie z góry, to że jednak dałam radę, że jednak chciałam mu pokazać, że chciał mnie zobaczyć na igrzyskach, no to mnie zobaczysz.
Wbrew temu, co się mogło wydawać, spotkałem dzisiaj szczęśliwą osobę.
<laughs> Tak, ja jestem szczęśliwa. Bywam też nieszczęśliwa, ale to już zostawmy.
A kiedy jesteś nieszczęśliwa?
Jak jestem sama. Nie lubię być sama.
Sama z własnymi myślami?
Tak. Wtedy głupieję.
Co to znaczy głupieje?
No to wtedy mój pesymizm wychodzi na tyle szeroko, że bywają takie ciężkie dni, takie czarne dni.
Poczekaj, zmierzamy do jeszcze jednego pytania.
<laughs> Lepiej nie.
Chcesz mi powiedzieć, że zahaczasz czasami o taką depresję sportowca?
Tak. Zahaczam. Można powiedzieć, teraz mogę trochę bardziej, ale miałam okres depresyjny i taki dość ciężki. Przechodziłam także drobne leczenie i tak właśnie niekiedy tyle sport z człowieka wyciąga, że tak się niestety kończy.
A kiedy
Dlatego nie lubię być sama.
się zorientowałaś, że to może być depresja, że to może być właśnie taki problem?
To trochę też mnie koleżanka nakierowała, że przestałam lubić to, co robię. I tak zaczęło to, że tak powiem, sprawiać większą trudność. I wtedy się, że tak powiem, bardziej to ujawniło i trzeba było trochę z tym powalczyć. Dzisiaj już jest lepiej, bo gdzieś tam funkcjonuje, chociaż wracają takie brzydkie dni.
To było w trakcie twojej długiej kariery? To się to nawracało, przychodziło, odchodziło?
Tak, tak. Przez kilka, że tak powiem, lat to nawet było takie nawet nieświadome. Przy końcówce, że tak powiem, przed Rio i po Rio się, że tak powiem, to bardziej uaktywniło. Było cholernie ciężkie, ale kolejny raz chyba dałam radę.
Pomagał wtedy mąż, przyjaciele, którzy nie zostawiali cię samą, czy rzeczywiście była konieczna pomoc specjalisty, lekarza, psychologa, terapeuty?
Przyjaciele się spisali i też to są przyjaciele spoza wioseł przede wszystkim, którzy tak jakby nie naciskali na te nie wiadomo jakie wyniki, ale niestety, ale specjalista też się pojawił.
Jak się z tego, jak się z tym żyje? Jak się z tego wychodzi na chwilę? Nie wiem, jak się do tego wraca? Jak to wygląda?
Szczerze, to jest chyba jeszcze gorsze niż kontuzja. Bo to w tym momencie właśnie masz tyle wyników na koncie, masz tyle medali, a okazuje się, że jednak jesteś słaby. Ja to tak nazywałam na początku, że to była w ogóle moja największa porażka życiowa. Z biegiem jakby czasu i z biegiem terapii wróciłam do siebie i wszystko jest okej, ale to było najgorsze, ta taka porażka pozasportowa.
Ciężkie, nie?
Zaskakujące, bo mam wrażenie, że wielu sportowców chowa się za taką maską uśmiechniętego człowieka.
Ale to ja się z tym zgodzę, bo ja przez pewien czas też tak musiałam funkcjonować, bo to by pokazywało słabość, której teoretycznie się przyjęło, że sportowiec nie może pokazać. Nie może pokazać dla rywala, nie może pokazać dla osób współpracujących, bo jak ty pokażesz słabość, to reszta, nie wiem, pójdzie za tobą albo że jak to. Właśnie i tu każdy myśli, że Magda taka wojowniczka, taka twarda, a ja naprawdę <laughs> miewam uczucia i miewam takie gorsze swoje dni, że nie zawsze daję radę.
Czy sport miał na to wpływ właśnie, na nie wiem, osiągnięcia sportowe? Trudno mi sobie wyobrazić osobę, która ma sukcesy, takie sukcesy, jest, no, jako sportowiec jest spełniona. Czy to sport budował w tobie te negatywne emocje, tą depresję, czy coś innego?
Znaczy, wydaje mi się, że jakąś tam część miał jakby ta presja wyniku, tak jakby, tego, że cały czas chciało, raz, że ja chciałam być lepsza, a dwa, gdzieś tam też otoczenie gdzieś tam na to wpływało, ale też, że tak powiem, swoje prywatne sprawy, gdzieś tam rodzinne, które gdzieś tam też się w tym sporcie, jakby od sportu się, uciekając w sport, nie ucieknie się od problemów gdzieś tam prywatnych i to, że tak powiem, mieszanka wybuchowa i gotowe.
Co się działo wtedy, kiedy było z tobą najgorzej? Co?
Lepiej nie mówmy o tym. <laughs> To był, no to ja to nazywam czarne dni. To były takie dni, gdzie nic się nie chciało, gdzie ciężko było wstać w ogóle z łóżka i to tak. No, dzisiaj już mówię o tym z uśmiechem, bo już jestem tak jakby poza tym. Kiedyś, że tak powiem, na 30 dni w miesiącu 3 były dobre, 27 było złych. Teraz już jest na odwrót, więc już funkcjonuje, jest okej. I teraz się uśmiecham, ale już nie udaję. Już po prostu jest tak dobrze.
A kiedy poczułaś, że wychodzisz na prostą?
No, niedawno, jak już zaczęłam sobie wszystko układać. Tak jakby i pomału wiedzieć, czego chcę. Dlatego tak mówię, że boję się po prostu przyszłości, bo jeśli gdzieś tam się podłamałam po tym wszystkim, po sporcie, po świetnym sukcesie, to jak żyć jakby dalej.
Czyli można <laughs> powiedzieć, że po Rio na przykład, tak? Kiedy wszystko się udało, presja zeszła, kiedy poczułaś, że niczego już nie musisz, bo to się udało, to o czym mówiłaś, że to generowało taki negatywny nastrój, to wtedy przyszedł ten moment, kiedy chyba sobie po prostu sama odpuściłaś, czy nie?
Tak, sama sobie odpuściłam i pojawiło się pytanie właśnie, co dalej. Co ze sobą zrobić i co ten, powiedzmy, sportowiec, który osiągnął to mistrzostwo olimpijskie, co ma dalej ze sobą zrobić. Tak jakby, no bo ten sport, no mówię, dużo już w nim osiągnęłam, a gdzie dalej i to życie trzeba gdzieś sobie poukładać.
Poukładasz sobie.
No, dzisiaj już mam taką nadzieję i to nawet już wiem, chociaż no, nie widzę jeszcze siebie trochę. <laughs> I to jest ten mój pesymizm, <laughs> którego chyba się po prostu już nie wyleczy.
No są tacy, którzy uważają, że z tego się nie wychodzi do końca, że to jest taki haczyk, ciągle człowiek jest jakby uczepiony tych takich trudnych, ciężkich, zachmurzonych myśli, że nie da rady od tego do końca uciec. Jakby trzeba się trzymać dala, ale przerwać tego połączenia się nie da.
To się zgadzam. To takie, powiedzmy, to ciężko porównać, ale to trochę jak z uzależnieniem. Uzależnionym jest się przez całe życie. Wydaje mi się, że z tym tak samo. Znowu się smutno zrobiło. Popłynęłam jakby w wioślarstwie. <laughs> Tylko właśnie z jednej strony chciałam właśnie też pokazać taką swoją ludzką twarz. W sensie nie, że tylko twarda Magda, ale też Magda, która miewa też i problemy, nie? Że to właśnie to, co mówię, że przeważnie sportowcy są uśmiechnięci i wszystko jest fajnie i tego, a naprawdę tak nie jest. I to nie jest tylko, że ja dzisiaj mogę sobie powiedzieć na to i sobie jakby już na to pozwolić, ale bywa różnie i bywa ciężko i trzeba o tym też pamiętać, że sportowcy mają te gorsze dni i niekiedy szybciej z nich wychodzą, a niestety trwają czasem.
Tak, tylko ja się zastanawiałem za każdym razem, czy to jest wynik sportu, czy to jest kwestia życia, takiego osobistego, prywatnego. Ty w pewnym sensie na to odpowiedziałaś, powiedziałaś, że to jest i to, i to, tak, że presja, którą ja rozumiem.
Mhm. Najgorsze jest chyba w tym wszystkim to, że wszyscy trenują, nie? Że to nie jest tak, że ktoś odpuszcza albo bo mu się nie chce, albo cokolwiek takiego, tylko każdy trenuje i jednemu uda się, a drugiego się nie uda, tak jakby będzie czwarty, będzie poza finałem. A trenował na to tyle samo, co ja, a niekiedy i więcej. I od czego to zależy? Trochę od szczęścia, trochę od talentu. Tego też wszystko jak się poukłada. Mówię, jeśli ktoś mi w maju by powiedział, że przywieziesz złoto, to ja bym powiedziała, że puknij się w głowę, że to nie jest realne. A jednak chyba gdzieś <laughs> zasłużyłam sobie po prostu może na to.